Gaz, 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 gaz! Gdzie chuju, kurwa? Gdzie? Zgaz mi! No zgaś ci, kurwa! O kurwa! Nic ci nie jest?
Nie mamy nic, kurwa.
Kurwa, znów cały mokry.
Weźcie, ściągniecie z mojej nogi to, kurwa. O kurwa.
Kurwa, Smród jak chuj.
Zostaw tego quady jest, kurwa. Ty to jest taki niezawszy, Mateusz.
Czemu oni tu mają taki problem przejechać? To no nie wiem.
A tu nie przejadę, nie ma gdzie przejść.
My też tu mamy w tym.
No tam jest kurwa taka rozlewisko, no.
Ty się kurwa nie śmiej, buber kurwa!
Ty się w ogóle, ty się jakoś ostatnio wycwaniłeś, kurwa, widzę, kurwa.
Od samego rana to kurwa tam i z powrotem.
Bombę gdzie macie?
Kurwa! To się zaczyna robić z tego przedszkole, kurwa!
Bu, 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 a to ino byś narzekał.
Ten nie ma paliwka, ten mnie chce kurwa rozjechać na drodze, ten staje, nie może odpalić kurwa.
A ja już mam paliwka. Ja to...
Czeka tam kurwa przed domem na starego.
Przed jakiego?
Przed twojego teścia.
A to on już stamtąd nie ruszył?
No!
Kurwa mać!